Operacja resekcji jest najskuteczniejszą terapią padaczki lekoopornej, ale nie jest możliwa u wszystkich pacjentów. Jednym ze sposobów pomocy takim pacjentom jest przewlekła stymulacja nerwu błędnego. Wspomagająca terapia neuromodulacyjna, która została zatwierdzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w celu łagodzenia napadów padaczkowych. Mechanizm wciąż jest badany, uważa się, że stymulacja nerwu błędnego wpływa na różne obszary mózgu, ma szerokie wskazania w różnych zespołach padaczkowych i chorobach współistniejących z padaczką. Badania wykazały działanie przeciwzapalne, a wskazania obejmują nie tylko epilepsję, ale także depresję, przewlekły ból głowy i reumatoidalne zapalenie stawów. Do dwa tysiące osiemnastego roku urządzenia do stymulacji nerwu błędnego wszczepiono ponad sto tysięcy pacjentów na całym świecie. Nie jest to wymagająca procedura zarówno dla pacjentów, jak i neurochirurgów. A także jest opłacalna pod względem wykorzystania drogiego, zaawansowanego technologicznie sprzętu operacyjnego i zasobów ludzkich. Długoterminowe wyniki wykazały, że wraz ze wzrostem czasu trwania stymulacji zmniejsza się liczba napadów padaczkowych. Urządzenia do stymulacji nerwu błędnego są obiecującą opcją dla kobiet w ciąży z padaczką lekooporną bez działania teratogennego. Urządzenia wszczepione pacjentom z padaczką doprowadziły do zmniejszenia częstości nagłej nieoczekiwanej śmierci w padaczce o czynnik zero przecinek sześćdziesiąt osiem setnych w porównaniu do wskaźników u pacjentów bez implantu. Z analizy wynika, że stymulacja nerwu błędnego u dzieci poniżej trzeciego roku życia trzydzieści trzy procent pacjentów zmniejszyła częstość napadów, zmniejszyła częstość stanów padaczkowych. Rozszerzone wskazania do stymulacji nerwu błędnego, korzystne wyniki odnotowano w przypadku ogniskowej i ogniskowej obustronnej padaczki toniczno-klonicznej i padaczki uogólnionej, w tym napadów atonicznych, zespołu Lennoxa-Gastauta i zespołu Retta oraz chorób współistniejących z padaczką, takich jak encefalopatia padaczkowa, hamartoma podwzgórza i kompleks stwardnienia guzowatego, który stał się wskazaniem do operacji. Porównano różnicę między wysoką i niską stymulacją. Badania z randomizacją wykazały około trzydzieści procent zmniejszenie częstości napadów u pacjentów otrzymujących silną stymulację i około piętnaście procent zmniejszenie częstości napadów w grupie o niskiej stymulacji. Nerw błędny składa się z trzech włókien A, B i C. Włókna A są mielinizowane, mają największą średnicę i przenoszą trzewny aferentny i motoryczny sygnał wejściowy.
Włókna B to włókna mielinowe o małej średnicy, które przenoszą bodźce przywspółczulne. Włókna C to niezmielinizowane włókna o małej średnicy, które przenoszą trzewne informacje aferentne. Najczęstszymi ostrymi działaniami niepożądanymi są infekcje, niedowład strun głosowych i porażenie nerwu twarzowego dolnego. Ale można je całkowicie opanować przy użyciu technik mikrochirurgicznych. Działania niepożądane związane z czynnością serca, takie jak bradykardia i asystolia, mogą wystąpić głównie podczas testowania urządzenia. Przy długotrwałym stosowaniu najczęstszymi działaniami niepożądanymi są kaszel związany z czynnikami drażniącymi, ból gardła i chrypka. Celem naszej pracy było zmniejszenie liczby napadów padaczkowych z padaczką lekooporną poprzez zastosowanie metody stymulacji nerwu błędnego oraz poprawa jakości życia pacjentów. W Centrum Medycznym Neurochirurgii Dziecięcej wszczepiono osiemnastu neurostymulatorów nerwu błędnego, Demipulse sto trzy i Aspire sto sześć. Trzem pacjentom wszczepiono za granicą neurostymulatory, Aspire sto sześć w Izraelu, Demipulse sto trzy w Hiszpanii. Przeprowadzono regulację systemu i obserwację kliniczną. Przeprowadzona analiza dowodzi długoterminowej skuteczności i dobrej tolerancji dla obu leczonych grup. Modele sto sześć Aspire są skuteczniejsze w kontroli napadów niż starsze modele i są dobrze tolerowane. Terapia stymulacji nerwu błędnego jest bezpieczną metodą wspomagającą leczenia pacjentów z padaczką farmakologiczną niekwalifikującą się do operacji resekcyjnej. Zindywidualizowanym terminem wizyty pomaga osiągnąć najlepszy efekt kliniczny i poprawić jakość życia pacjentów i ich rodzin. Opłacalna terapia dająca wymierne efekty kliniczne i terapeutyczne w dłuższej perspektywie.